10 lipca 1946 roku w samo południe tutaj na dębickim rynku komunistyczni zbrodniarze powiesili trzech działaczy podziemia niepodległościowego z Organizacji Narodowych Sił Zbrojnych. W roku 2013 tutaj na rynku stanął obelisk upamiętniający Józefa Kozłowskiego, Józefa Grębosza i Franciszka Nostera, a więc ofiary tej komunistycznej zbrodni. I co roku w samo południe 10 lipca spotykamy się tutaj, aby oddać hołd, upamiętnić to wydarzenie i oddać hołd tym, którzy tutaj w imię wolności naszej ojczyzny, bo byli to działacze podziemia niepodległościowego, za tę walkę dla dobra Rzeczpospolitej poświęcili swoje życie.
Ci ludzie oddali życie za niepodległość, za suwerenność, której przez kilkadziesiąt lat nie było, a my musimy walczyć o ich pamięć. To nie jest żadna przenośnia, bo dzisiaj społeczeństwo zajęte nieco innymi problemami, zmanipulowane również przez różne media, przynajmniej część społeczeństwa lekceważyła tą pamięć. Musimy wiedzieć, skąd jesteśmy, skąd pochodzimy, dokąd zmierzamy, po to, żeby nie powtarzać tej straszliwej lekcji historii, która się wydarzyła kilkadziesiąt lat temu i ciągle się dzieje.